trzydziestego pierwszego lipca, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Dziś z rana w Bełchatowie pojawił się łoś. Zwierzę zostało zauważone w rejonie rzeki Rakówki. W środę rano bełchatowscy strażnicy miejscy otrzymali nietypowe zgłoszenie. Chodziło o łosia, który przechadzał się ulicami miasta. Zwierzę było widziane w kilku miejscach, między innymi w okolicy ulicy Kopeckiego i Armii Krajowej. Na miejsce wezwano służby, które monitorowały sytuację i podążały za nim. Pani Teresa spotkała go podczas porannego spaceru z psami. Jak sama mówi, takiego widoku się nie spodziewała.
Byłam z psami tam naprzeciw, yy, naprzeciw koników i obróciłam się i patrzę, idzie sobie z naszej strony, tu od Słonecznego, i zaczęłam podchodzić króciutko i przeszedł na drugą stronę, stanął i się patrzy, patrzy, patrzy się. No i, i zniknął w tych krzakach, ale trwało to jednak parę minut. Idę dalej, patrzę, a tam z tamtej strony właśnie parę osób jest nagonka, żeby... I tu gość po tej stronie naszej, tu Słonecznego jak był, to mi wytłumaczył, że właśnie chcą go w, jak, w jakieś miejsce złapać, żeby...
Spokojnie sobie przeszedł dalej.
Żeby, żeby sobie dalej przeszedł, żeby... Ja mówię, no tutaj można by go u, u, przy, przytłumić. Mówi tak, uśpić i wywieźć. No ale nie daje się złapać, co? Nie daje. No.
Robi wrażenie.
Ojej, bardzo. No mówię, narobiłam <laughs> zdjęć. Tam nie widać dużo, ale tyle, co widać, to, to jest... No jest jednak... Yy, no, przeszłam swoje... To jest takie, takie niebywałe, bo tu dalej, dalej to i bywały dawniej sarenki, jelenie, bobry też tutaj robiły swoją przesiewkę, dalej robią. No ale jak weszliśmy na, tutaj na teren naszych, ich, ich życia, no to musi tak być. A szkoda, bo łosia to tu się nie spodziewałam. Czaple widziałam, to wszystko, bo jest podobno po drugiej stronie dalej, tam gdzieś urzęduje. Proszę panią, jest to przeżycie.
Lubi pani obserwować przyrodę?
Oj, bardzo, bardzo, bardzo zawsze mam komórkę przy sobie. Dobrze, że moje psy nie zauważyły, bo by go spłoszyły, no ale i tak nie da się złapać, nie? No i to jest. Mówię, teraz słyszę straż yy, i, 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 i policja, mówię, jadę zobaczyć, czy już jest szczęśliwie odłowiony, nie da rady.
Czekamy.
Czekamy, no bo to musi być, tu pan mi powiedział, że lekarz yy, powiatowy, który, który ma zezwolenie, no żeby... No ale tu się błąka, tu masę lisów przecież przychodzą i jeże, jeż się tak rozpanoszył w domku dla kotów, że go wywalić nie mogłam. Teraz w lecie on sobie tam zrobił, no ale oprócz jedzenia brudzi i I jest tak jest. Także jak żeśmy wkroczyli na ich teren, a ja tu jestem, nie jestem stąd, ale od siedemdziesiątego ósmego roku jestem w Bełchatowie. Tu były gospodarstwa, tu były drzewa, lasy, to wszystko nie było tego, co się teraz tutaj dzieje, nie?
Tak, dokładnie.
Także proszę panią, przeżycie jest.
Pani jako pierwsza go widziała tutaj?
To znaczy nie, yy, zaczęłam właśnie to i mówię, matko, co ja mam zrobić? Szybciutko, szybciutko, zadzwoniłam na straż. On mówi, my wiemy. No i wtedy właśnie jak poszłam tam dalej z powrotem do, do koło, koło weterynarza, to widziałam właśnie tych ludzi i, i yy, mówi, że tak, już jest, już jest. Później widzę, straż podjeżdża, żeby... O.
Sporo drogę przebył, bo od Słonecznego jak tutaj.
No, no tutaj to jest kawał drogi, naprawdę. Także no chciałabym, żeby on się znalazł w swoim środowisku, no ale chodzą tu, chodzą za jedzeniem przecież tych lisów, jak one yy, wyjadały tu kocie jedzenie, no bo to lubią, zresztą jeże uwielbiają kocie jedzenie i tam zawsze jest nawywalane. No.
Czyli po prostu przyszedł się pożywić chyba.
Tak, no i tak, tak jest, no tak sobie żyją.
Po kilku godzinach łoś przemieścił się na zalesiony teren. pierwszego sierpnia bełchatowianie uczczą osiemdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Przy pomniku pamięci bełchatowian stanie warta honorowa i złożone zostaną kwiaty. O godzinie siedemnastej w mieście zawyją syreny alarmowe. W osiemdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego bełchatowianie uroczyście uczczą pamięć powstańców. W czwartek pierwszego sierpnia w godzinę W, czyli punktualnie o godzinie siedemnastej w mieście zawyją syreny. Wtedy też na moment miasto symbolicznie się zatrzyma. Główne uroczystości odbędą się przy pomniku pamięci bełchatowian, który znajduje się tuż przy parafii farnej. Tam też mieszkańcy odśpiewają hymn. Po wspólnej modlitwie za poległych powstańców zostaną złożone pamiątkowe kwiaty. Podobnie jak w latach poprzednich, także i w tym roku przy budynku Urzędu Miasta, Gigantów Mocy, a także na Placu Wolności będzie można napotkać drewniane krzyże. Na każdym będzie tabliczka z nazwiskami poległych powstańców. One mają symbolizować wydarzenia, które miały miejsce osiemdziesiąt lat temu. Regionalne Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Erska będzie także rozdawać pamiątkowe kartki z kalendarza. O godzinie siedemnastej trzydzieści na Placu Narutowicza, scena letnia, rozpocznie się koncert Wyśpiewajmy Pamięć. To muzyczne spotkanie będzie okazją, by wspólnie z bełchatowskimi artystami zaśpiewać piosenki i pieśni, które towarzyszyły podczas walki między innymi powstańcom warszawskim. Usłyszymy między innymi warszawskie dzieci, Zośkę Serce w plecaku, sanitariuszkę Małgośkę. We wspólnym śpiewaniu pomogą bezpłatne śpiewniki. Wydarzenie to współorganizuje Stowarzyszenie Towarzystwo Przyjaciół Grocholic i Okolic.
Drużyna P G G Skry Bełchatów rozpoczęła przygotowania do sezonu. Inauguracyjny trening na siłowni oraz popołudniowe rozgrzewki na boisku do siatkówki plażowej zainaugurowały kolejny sezon w wykonaniu bełchatowskiej Skry.
No fajnie, że już zaczęliśmy, że jesteśmy tutaj i możemy skupić się na treningach. Myślę, że każdy dobrze wypoczął i nie mógł się doczekać, tak jak ja, tego pierwszego treningu, żeby przyjechać, zobaczyć. Rzeczywiście hala, miasto była mi znana, ale wiadomo, jest to troszeczkę też coś innego dla mnie. Ja się cieszę, że, że będę tutaj w tym sezonie i, i tak jak powiedziałem, każdy się nie mógł doczekać rozpoczęcia. I myślę, że tu wszyscy zaczęli z uśmiechem na, na, na twarzy i zaczynamy. Zaczęliśmy dzisiaj treningiem na siłowni, po południu mamy plażówkę, także fajnie, tylko trenować. Tak, i blokowanie jeszcze. No, myślę, że też jest to dla mnie coś nowego, dlatego ja też patrzę takim, będzie to też coś ciekawszego dla mnie. Nie mówię, że ostatnio było nudno, ale wiadomo, że zmiany to są zmiany i mam nadzieję, że to będzie zmiana na plus i że się odnajdę szybciutko w nowej roli i pokażę, na co mnie stać. Bardzo fajnie, naprawdę już zdążyliśmy praktycznie z każdym zamówić, yy, zamienić kilka zdań. Wiadomo, z niektórymi zawodnikami znam się dłużej, występowaliśmy w innych klubach, ale myślę, że tutaj ta grupa, czy nawet reszta, jak przyjedzie, to stworzymy naprawdę fajny zespół i tak jak dobrze będziemy się dogadywać na sali, to myślę, że poza nie będzie żadnego problemu.
Alan Ostrowski dołącza do drużyny Artura Derbina. osiemnastoletni bramkarz pozostanie zawodnikiem G K S-u Bełchatów co najmniej do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Umowa zawiera opcję przedłużenia. Ostrowski stawiał pierwsze piłkarskie kroki i przechodził kolejne szczeble młodzieżowej piłki jako zawodnik U K S S M S Łódź. Następnie trafił do Akademii Miedzi Legnica, Korony Kielce oraz Górnika Łęczna. Ostrowski będzie grał w G K S-ie z numerem dwadzieścia trzy na koszulce. Chciałbym się dalej rozwijać, a G K S Bełchatów z pewnością jest klubem, w którym mogę podnosić swoje umiejętności. Na każdym treningu będę próbował udowodnić trenerowi, że jestem godnym konkurentem do gry w bramce dla Jakuba Tomkiela i Konrada Kasyanowicza, zaznaczył po parafowaniu umowy młody bramkarz.
Liczba cudzoziemców pracujących legalnie i podlegających ubezpieczeniom społecznym pod koniec czerwca tego roku przekroczyła milion sto sześćdziesiąt tysięcy osób. To więcej o dwadzieścia jeden tysięcy dziewięćset niż w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pod koniec pierwszego półrocza w województwie łódzkim zgłoszonych do ubezpieczeń społecznych było siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset obywateli z zagranicznym paszportem. Największą grupę w regionie wśród pracujących obcokrajowców stanowią Ukraińcy. Liczba cudzoziemców zgłoszonych do zusu pod koniec czerwca bieżącego roku w stosunku do marca wzrosła zarówno w statystykach krajowych, jak i wojewódzkich.
W krajowych statystykach to wzrost o blisko dwadzieścia dwa tysiące obcokrajowców, a w łódzkim o dwa tysiące dwieście osób. Już od lat zdecydowanie najliczniejszą grupę osób na rynku pracy w naszym kraju wśród cudzoziemców stanowią obywatele Ukrainy. Na koniec czerwca było ich ponad siedemset siedemdziesiąt jeden tysięcy, w województwie łódzkim blisko pięćdziesiąt jeden tysięcy. Poza nimi najliczniejsze narodowości, które legalnie świadczą pracę w naszym kraju, to Białorusini sto trzydzieści trzy tysiące dziewięćset osób i Gruzini dwadzieścia siedem tysięcy dwieście osób. W województwie łódzkim odnotowaliśmy ponad siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset obcokrajowców ubezpieczonych w ZUS. W dalszym ciągu dominującą grupą w regionie są obywatele Ukrainy, których jest ponad pięćdziesiąt tysięcy siedemset. Kolejną liczną grupą cudzoziemców w ubezpieczeniu społecznym w Łódzkim są Białorusini. Na koniec czerwca bieżącego roku było ich pięć tysięcy dziewięćset. Za nimi są obywatele Gruzji dwa tysiące osiemdziesiąt dziewięć osób i Indii tysiąc pięćset dwadzieścia sześć osób. Legalną pracę w województwie łódzkim podejmują także obywatele Indonezji, Mołdawii, Nepalu czy Kazachstanu. Do ubezpieczeń zgłoszeni są również obcokrajowcy z bardziej odległych, często egzotycznych krajów. To osoby pochodzące między innymi z Meksyku, Tajlandii czy Chile. Liczba obywateli innych państw pracujących w Polsce i w województwie może być inna niż ta podawana w statystykach zusu, bo część z nich nie ma ubezpieczenia. Dane zakładu obejmują tylko osoby zatrudnione w taki sposób, od którego istnieje obowiązek odprowadzania składek na ubezpieczenia społeczne, na przykład na umowę o pracę, zlecenia. W danych tych nie są uwzględnieni zagraniczni pracownicy, którzy wykonują pracę na umowę o dzieło lub pracują nielegalnie. Cudzoziemcy posiadający określoną podstawę pobytu w Polsce mogą zakładać i prowadzić działalność gospodarczą na takich samych zasadach jak obywatele polscy. Oznacza to, że mogą podejmować i prowadzić każdą dopuszczalną polskim prawem formę działalności gospodarczej. Coraz częściej możemy zauważyć, że osoby z zagranicznym paszportem decydują się na otwieranie własnych biznesów w Polsce. W województwie łódzkim pod koniec czerwca prawie dwa tysiące czterysta cudzoziemców prowadziło działalność gospodarczą. Zatem obcokrajowcy w Polsce nie tylko są zatrudnieni na umowach o pracę czy zlecenia, ale także sami otwierają firmy i tworzą dodatkowe miejsca pracy. Najwięcej firm w Łódzkim prowadzą obywatele Ukrainy tysiąc trzysta pięćdziesiąt dwa i Białorusi trzysta pięć. W całym kraju własny biznes prowadzi blisko sześćdziesiąt trzy tysiące cudzoziemców.
To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.